No cześć, moi drodzy, mówi Szymek. Chciałbym wam pokazać tutorial, jak na przykład y, niechcący wyjdziecie z widoku kamery, abyście mogli z powrotem wyjść do widoku trzy D, ale żeby było widać to, co się na kamerze dzieje. Jak macie widok animation, co trzeba zrobić? Wejść do widok, kamera i dać ponownie active camera. Mam nadzieję, że się wam tutorial przydał na coś. Bo czasem może być tak, że przez pomyłkę przyciśniecie Alt i lewy przycisk myszy i wyjdziecie z widoku trzy D. Ale kamerę to trzeba wejść na widok tutaj, czekajcie, view, kamera, active camera. Wtedy macie to, co się dzieje bezpośrednio na kamerze. Ja sobie to ustawię. Nie opublikowałem wcześniej tego tutorialu, ale może się komuś to przydać, gdy ktoś dopiero zaczyna przygodę z tym programem. No już trochę ten program y, czasu obsługuję. Obsługuję go od roku dwa tysiące piętnastego, a więc to jest naprawdę kawał czasu, powiem wam. Nie wszystko w tym programie lubię, ale się program zmienił na lepsze. Czekajcie, bo ja tutaj próbuję kamerę wycentrować. To znaczy wycentrować, to właściwie wyrównać, tak abym mógł zrenderować ten obiekt. Poczekajcie, chciałem zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Bo to renderuję dachówki, iglice. To muszę poprawić, bo krzywo wyszło. Mam nadzieję, że się wam mój tutorial podoba. Może się przydać.